Przepraszam, idziemy. Pimpusia. Chodź, Freja, weźmiemy sobie jabłko po drodze jeszcze. Weźmiemy sobie to i to na później. O, ciach, o, nawet trzy. Chodź, idziemy. No, <coughs> co ty robisz, świnio? Panie, parę dni. Mi coś świruje ten. Rakieta, nie? Przestań, Freja, ciągnąć. Myślę, co to już baterię sobie zamówiłem drugą, mówię, przyda się i tak. Ładowarkę. Już myślę, co to zębatki, silnik. Ty. No nie pomyślałem o tym na samym początku, nie ciągnij ci, mówię, Freja. Na samym początku o tym nie pomyślałem. Ale co się okazało, szczotki się kończą. Dopchnąłem je trochę, kurwa, jest złoto. Cześć, chodź, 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 chodź. Cofka. O. Węgorze mówią, że to burdaski? Cholera jasna. I co zrobisz? Mi się nie chce powtarzać tego samego po piętnaście razy, ale nie będę chodził do wsioków, tym bardziej, że sytuacja jest taka, nie, nie inna, nawet żeby był sam Pan Bóg tam, kurwa, u nich. To jest dla mnie porażka totalna. Nie ma szans, to jest w ogóle nie. Nie zamierzam być przekonany. Przegrana sprawa człowieku była tak naprawdę od momentu, jak jeździłem przy tym pomarańczowym skuterem. Ja rozumiem, że może ten tłumik trochę był za głośny, ale po takiej akcji to możecie się człowieku pierdolić. O, to co zawracało dzisiaj raz. No to tylko raz, drugi raz nikt nie zawraca. Chodź. Idziemy.
Chodź. <coughs> Jest nie do pomyślenia. Chodź. Freja. A, musisz obsikać. Bruno to był. Nie będziemy pół godziny chodzić, ani coś robię z nim. Człowieku, co tu miałem dzisiaj normalnie. Kumulacja. Na sam dzisiejszy dzień to oj. Prawie tysiąc kulek wyjebałem. <coughs> Na tych jebanych suszonów. Musiałem znowu zamówić. Tak jak nie lecę oszczędnie, to człowieku sześć tysięcy w tydzień to jest tak wiesz. Mówię o kulkach, nie? Freja, skończ już. Idziemy albo nie idziemy. Siku, kopa. Tam się kręcisz. Jak sąsiadka po moim podwórku. Widzisz, jaki mały Żyd jebany? Siurki. Chodź. No chodź. Postaw to. Zjadłbym jabłko, nie mam trzeciej ręki. Mam ochotę zjeść to jabłko. A też ciągnie. Przestań ciągnąć, mówię. Aha, no już. Myślałem, że się da. Nie da się. Zapomnij, zjem w domu, zagrzeję się po drodze. <coughs> No, także czeka mnie wymiana szczotek. Już myślałem, że zębatka też do wymiany, ale chyba jednak nie. Wymiana szczotek. Eee, zastanawiam się nad komorą chopa, bo są takie fajne, uszczelniane. Ale tak stwierdziłem, że mam dremelka i tak naprawdę mógłbym sobie sam uszczelnić. Tylko musiałbym uszczelki takie dorwać. Żeby nie kupywać nowej.
Bo trochę szkoda kasy. Jest w miarę szczelna i tak. Sama komora, takiego w miarę ogarnąłem, że była szczelna. Nawet wczoraj udało mi się podregulować hop-upa, już dzisiaj nie działa, nie wiem czemu. Muszę się też na tym pobawić trochę. Eee, uszczelnienie to nie jest problem, ale można było uszczelnić w stronę magazynka, bo zauważyłem, że to też jest różnica. I w stronę... Ee, Boże. Jak to się nazywa? Zapomniałem. Tłoczka, nie? Widziałem takie e, gdzieś robione z C N C czy z czegoś. Właśnie sztuki z uszczelką z jedną, z drugiej, z jednej, z drugiej strony. Teraz jakby sobie po prostu rzeźbnąć takiego małego kanalika i dać takie dwie uszczelki, a żeby było po problemie. A tam każdy kurwa malutki jakiś tam przewiew to już jest zawsze coś. I do tego jakby precyzyjną lufę dorzucić sześć zero jeden, bo jest sześć zero pięć. To też zawsze coś. I te tłoczki mi się nie podobają, nie wiem, jak ktoś się ogólnie orientuje się w temacie. Zawsze to o czymś inaczej porozmawiać, o tych kurwa zjebach, bo to już naprawdę e, e, przesada jest. Jak ktoś się orientuje, to tłoczki. One strasznie luźno chodzą. One dopiero dają jakieś ciśnienie pod, pod wpływem pędu tłoczka, nie? A pracuje. A jeśli tak pu- luźno puścisz sobie tłoczek, to on człowieku jak w masło wchodzi. Jak kiedyś miałem amortyzatory takie w Mercedesie. Właśnie Brejdek pokazywał mi ścieżkę zdrowia, no siedemdziesiąt procent człowieku jeszcze pojeździsz, nie? A to sto dziewięćdziesiąt, tam są całkiem inaczej sprężyny dawane. I ja w końcu zabrałem się po jakimś czasie do tych amortyzatorów i tak te przednie od strony kierowcy, to człowieku tam no nic nie działo. To po prostu, wiesz, jakbyś kurwa, nie wiem, wiadro z studni wrzucił, nie? To luz człowieku maksymalny. No tylny jeszcze był taki w miarę. Ale przedni to już padaka, totalna. No i tam podobnie w sumie, że ten tłoczek on chodzi luźno, to są dwie uszczelki, ale gdyby miał troszeczkę większy, kurwa, troszeczkę większą średnicę, albo te uszczelki grubsze, To, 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 to. To co? O już nie, nie za menelscy, tylko poniedzielscy? O, patrz, nowość. Myślałem, że ten szewczyfiny to są poniedzielscy, a to takie. I co? No, minimalnie większy to fi. Albo grubsze uszczelki. Mi się wydaje, że uszczelki to bez sensu dawać grubsze, bo będą wypadać. Trzeba by troszkę większą średnicę tłoczka. I miałoby dużo większą kompresję. I naprawdę można by z takiego kurwa S G wyciągnąć sporo, bo to i tak ma potencjał. Dość niezły. Tak jak jeszcze tego hop-upa trochę podstroiłem, ja miałem wrażenie, że dość sporo energii ucieka na podkręceniu takiej kulki. Ale to niekoniecznie. Z jednej strony niby się ślizga, niby wykorzystuje tarcie, żeby podkręcić ją w górę, dalej leciała. A z drugiej strony coś się wcina, a tak jak po prostu leci kulka na pusto, to mi się wydaje, że nie ma większego znaczenia. Znaczy nie ma większej różnicy. Tak na chłopski rozum, ale trzeba by ten temat prześledzić. <clears throat> Mówimy oczywiście o tym samym dystansie, no bo wiadomo, razem z dystansem i prędkość się zgadza, zmniejsza takiej kulki. No i skręcała mi trochę kulka w lewo. Dzisiaj osadziłem lufę jeszcze raz w komorze i już leci prosto, ale znowu kurwa nie chcę podkręcać i nie wiem, co tu jest nie tak. O nie, facecik z kosą był. To śmierć się nazywa. Taki jeszcze w czarnej kapturze był? Tak, tak to śmiercicha. Jakoś inaczej. Grim Reaper. Jeszcze go nazywali. To naprawdę dobrze, że poszedł, bo ja nie mam strzałki. W domu mam tylko zwykłą osełkę. Mógłby sobie nie poradzić, jak to jakiś małolat. <coughs> Nie?
Się okazuje, że to był Jarek z mieczami. Jo, chciał może jeszcze dać, podarować albo coś. I kiedy słyszałem, że takie ładne noże kupił i zostawił na piekarni i oni sobie wzięli i chleb nimi kroją teraz. No ale co ja to mogę wiedzieć takie rzeczy. No pewnie tylko pogłoski. Chodź. O ty draniu. Dobra. See ya.